Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z serii Co słychać u? I na dzisiaj przygotowałem nam. Zobaczymy, co się zmieniło w terrarium u Chromatopelma cyaneopubescens. Następnie <laughs> zobaczymy, co się dzieje w tubie Monocentropus balfouri. Kolejny jest kątnik. Kolejna będzie, no, raczej smutna wiadomość, aczkolwiek Avicularia jeszcze żyje. Natomiast pokażę Wam, w jakim jest stanie. Potem zrobimy nowy domek dla Seladonii. Ona póki co jest w takim, a dostanie ciutkę wyższy. I na sam koniec to jest bumba pulcherrimaklaasi, która wyliniała. Jest samcem niestety, najprawdopodobniej nakarmimy sobie go. To tyle, jeśli chodzi o wstęp. Zaczynamy od chromki. Jak widzimy, po zaledwie miesiącu terrarium chromki wygląda tak, jak na chromkę przystało. Ona ma swoje gniazdo tutaj z tyłu, ponieważ jest tam kabel grzewczy na regale. Ta konkretna sztuka nie ma problemów z tremą, w związku z tym obstawiam, że bez problemu uda nam się ją wywabić. Zobaczcie, chromka momentalnie reaguje na pensetę. Skoro już tak ładnie nam wyszła, to w zasadzie można jej dać świerszcza. Będziesz chętna na takiego? Nie, ty po prostu bronisz gniazda, tak? O, jak bronię bardzo. No dobra, jeśli nie chcesz jeść, to cię zmuszać nie będziemy. W takim razie terytorialnej chromce podziękujemy i przejdziemy do tuby monocentropusów. No ale dobra, dlaczego powiedziałem w liczbie mnogiej tuba monocentropusów? Ponieważ tutaj samica siedzi z samcem. No i samiec już generalnie zrobił, co powinien i będę go wyciągał. Także przy następnej okazji, jak tylko zobaczę samca, bo on nocami sobie lubi wychodzić na zewnątrz, to go po prostu z tej tuby capnę, dlatego że samica nie złoży kokonu, jeśli samiec będzie jej przeszkadzał. Mimo że na pozór może to wyglądać, że im tam jest dobrze razem, bo sobie siedzą w jednym domku, to samica nie złoży kokonu, póki samiec jest w gnieździe. Słuchajcie, widzę odnóże samca. On siedzi sobie tutaj. Może by się udało go wywabić, ale boję się, że takie moje ruszanie pensetą zaskutkuje tym, że samiec się tylko wystraszy bardziej. No niestety, moi drodzy, nic dzisiaj nie będzie z oglądania tych monocentropusów, ale powiem wam, że likwiduję tą tubę, bo fajnie było przez pierwsze 2 miesiące, kiedy samica rzeczywiście miała tutaj na dole gniazdo i ono było niczym nie skłócone. No a później, kiedy ona się zbunkrowała tak doszczętnie, że nawet nie widać tego gniazda, no to stwierdziłem, że tuba tutaj w tym momencie totalnie nie zdaje egzaminu. No bo po prostu nic nie widać. Nawet jakbym chciał coś zobaczyć czy dostrzec, to się nie da. Więc słuchajcie, to jest wszystko, co możemy zobaczyć. Lol, nawet nie widać pająka teraz w tej norze. Siedzi gdzieś pomiędzy górą a dołem. Masakra. W związku z tym następny film z monocentropusem będzie taki, jak robimy mu jakiś fajny szklany domek. Nawet widzimy tutaj kółeczka wentylacyjne. No to torf na początku był pod kółeczkami. No a co u kątnika? Co u kątnika? Zając, co u kątnika? No więc zobaczmy.
No, kątnik ma się dobrze, najedzony. Pajęczyna taka jak widzicie. Oczywiście to, że jest najedzony, nie znaczy, że nie będzie chciał sobie złapać jakiegoś świerszczyka. Otóż kątnik jest bardzo żarłoczny, a co za tym idzie, nigdy pokarmu nie odmawia. No, już jednego złapał skubany. Drugiego. I trzeciego, i czwartego. Wszystkie będzie łapał. O, jeszcze tu się coś rusza, mój drogi. Zobaczcie, jak fajnie te świerszcze się momentalnie po prostu zakleiły w pajęczynie. Nie wiesz, którego wybrać, nie? No wiem, wiem. Każdy świerszcz daje ci inne sygnały. Dobra, to przepnijmy się na obiektyw makro i zobaczmy tą bestię z bliska. Niestety, ale w tej skali odwzorowania pajączek już nie wygląda tak pięknie. Kątniki są straszne trochę, nie? Dobra, ziomy, ostatni luk na kątnika, który tutaj sobie tworzy dywanik do jedzenia i lecimy dalej. Przyszła pora na aktualizację Avicularia avicularia. Co możemy stwierdzić już na pierwszy rzut oka? No, że Avi nie ma się dobrze, moi drodzy. Nie było poprawy żadnej. Chociaż tyle, że udaje mi się pająka karmić, wiecie? Ja po prostu biorę i tak szturcham go tutaj świerszczem. Czasem go nawet przewrócę na drugą stronę na plecy i wtedy mu podaję świerszcza, po prostu kładąc go na helicery. Także nie umrze z głodu póki co. No ale jak widzimy, motoryka tego pająka jest wysoce zakłócona. On nie potrafi chodzić, nie potrafi łapać ofiary, nie potrafi pleść pajęczyny, nie potrafi się wspinać. No jest, można powiedzieć, totalnie sparaliżowanym pająkiem, więc nie wróżę mu dobrej przyszłości, ale cień szansy na poprawę tej sytuacji jest, ponieważ Kuba ze Spider Shopu mówił mi, że jak zapewnię mu dużo ciepła, na przykład 30 stopni, to jest szansa, że ten ptasznik wyzdrowieje. Niemniej obstawiam, że trzeba będzie czekać aż do kolejnej wylinki, także możliwym jest, że będę jeszcze czekał pół roku, aż ta Avi wylinieje, bo ona liniała nie dalej niż pół roku temu, a jest dorosła, więc kurczę, no myślę, że jeszcze bardzo długo sytuacja z Avi się nie poprawi. Także nie pytajcie, co u Avi, bo jak będzie coś wiadomo, to ja po prostu w kolejnym Co słychać u wam powiem, co u niej słychać. No bo sytuacja z nią wygląda tak, że raczej szybko sytuacja się nie zmieni i jeśli już ma się zmienić, no to albo pająk umrze niedługo, albo będzie się długo męczył i później umrze, no albo trzecia optymistyczna wersja to jest taka, że się będzie długo męczył, ale w końcu wylinieje i będzie zdrowy. Także póki co sytuacja nie uległa zmianie, pająk ma się źle, a jak będzie dalej, to czas pokaże. Ale na poprawę humoru możemy zobaczyć, co słychać u mojego Bumba pulcherrimaklaasi, a kiedyś to był Euathlus pulcherrimaklaasi. I niestety, słuchajcie, cholera, jest to samiec. Także bardzo mnie to nie cieszy.
Zobaczcie, jaki ładny. Dobra, rzućmy mu pierwszego świerszcza po wylince i zobaczmy, jak wygląda z bliska. No nie rób wstydu. Atakuj pan. Co to ma być? No. O, będzie atak, będzie atak, ziomy. Zobaczcie, jak się musi skubany namyślić. Z tym pająkiem mam takie doświadczenia, że ciężko się nagrywa, jak on je. Ale myślę, że teraz się uda, bo jest po wylince. A pójrze. Poważnie. No ziomie. Świerszcz siedzi pod tobą, a ty co? Ups. Ty, no nie uciekaj, ziom. No niestety, moi drodzy, z niektórymi ptasznikami jest tak, że one nie chcą jeść, jak nagrywam, a jak im wrzucę świerszcza i zostawię na 2 godzinki, to później ten świerszcz jest zjedzony, więc no niestety. Ten pająk właśnie do takich należy, ale tak czy siak zmienię obiektyw i zobaczymy go z bliska. No przyznajcie, że skubany jest ładny. Ja będę trzymał lampę i tak ze wszystkich stron go oświetlimy, żeby zobaczyć, jak to wygląda. No i co możemy u niego zaobserwować? Na przykład to, że jak zwrócimy uwagę na kolana, to tam są takie bardzo podobne znaczenia, jak na przykład u Brachypelma auratum, no nie? Jak coś, to ptasznik w ogóle występuje w Ekwadorze dziko. Jad słaby, można polecić początkującym, ale takie są dość rozbiegane i ja bym nie brał na rękę. Ojejku, a zobaczcie, jaką ma gęstą szczecinkę na karapaksie. <laughs> Jakby się nie uczesał. I kolanka. No i okej, tego pająka również żegnamy i przechodzimy do ostatniego na dziś. Seladonię przerzucimy do większego pojemnika, natomiast celem przeprowadzki jest to, że pająk sobie zrobił gniazdo w tym miejscu. Nie wiem, czy to widzicie, myślę, że widać. I to mnie denerwuje, ponieważ gniazdo jest dokładnie w połowie na wieczku i bardzo ciężko się obcuje przez to z pająkiem. W sensie no ogólnie karmienie i tak dalej, bo muszę uchylać tylko kawałek z tej strony, a to jest niewygodne, więc przełożymy ją do nowego pojemniczka. Wentylacja jest u dołu oraz u góry, także standardowo. Również standardowo zaczniemy od torfu. No, tak ładnie nie rozsypię dookoła akurat. W sumie mogę tak uklepać ziemię, żeby tworzyła swego rodzaju zbocze. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ładnie, ładnie. No i jak wiemy, z racji, że seladonie są trapdorami i to w dodatku nadrzewnymi, to przyzdabiają swoje gniazda wszystkim tym, co znajdą w ich okolicy. I właśnie dlatego skołowałem taki fajny kawałek kory. Jeśli uda się, że seladonia weźmie ten mech i go obklei, no to będzie naprawdę fantastycznie. Mam nadzieję, że się uda, ale nie wiem. I jeszcze jest drugi kawałek kory, tradycyjny, ale z porostem. Także zobaczymy, jak to się spisze. Także wciskamy pierwszy kawałek kory. Nie wiem, czy on się tu zmieści w ogóle.
No, tak bym powiedział na styki, powiem wam. Jeszcze tutaj ułamię kawałek korka, bo będzie wystawał z pudła za bardzo. Dorzucam jeszcze jeden kawałek z porostem. No i tak się prezentuje nowe terrarium. Widzimy, że mchu nie brakuje tutaj. Porostu w zasadzie również. No i zobaczymy, gdzie Seladonia sobie zrobi gniazdo. Ja obstawiam, że wiecie, gdzie zrobi. Tak gdzieś tutaj, w tym miejscu. Dla mnie najważniejsze, żeby nie robiła gniazda w miejscu, gdzie się wieczko styka z pojemnikiem, bo po prostu to jest uciążliwe. Dobra, przyszedł ten moment i nie ukrywam, że jestem trochę podekscytowany, że rozwalę jej to gniazdo. Widzicie, dokąd ono tutaj dochodzi? Strasznie jest to denerwujące. Generalnie rozwalimy to gniazdo, ale postaramy się jego szczątki gdzieś tam zaimplementować do nowego pojemnika. Ok, czyli po prostu otwieram pojemnik i zobaczymy, co się wydarza. Ok, puściło. No i dobra, teraz jest operacja, która fajnie by było, żeby się udała, czyli przeszczep gniazda. Spokojnie, mała. Postaramy się wziąć tyle, ile się da. Ojej, jak sobie siadła, zobaczcie. Okej. Kładę gniazdo w nowym miejscu. O, jaka ty jesteś najpiękniejsza, już wam ją pokazuję. No tylko zobaczcie, jak mój szkrabek dorasta i się wybarwia. W dalszym ciągu ma niecały centymetr długości ciała, ale zobaczcie, jaka ona już jest teraz piękna. Nie, no to ubarwienie. Wow, jeszcze jest relatywnie świeżo po wylince, aczkolwiek już jadło, bo jak widzicie, balonik jest tutaj niemały. Ruszysz się na kamerze, mała? O, halo, proszę mnie nie denerwować tutaj. No i dobra, Seladonia jest w nowym pojemniku, na starym gnieździe. Tylko ja bym jej to gniazdo w jakiś sposób tutaj może rozprowadził i tym samym zasugeruję jej, że może zacząć się budować właśnie tu. Tylko szkoda, że ono jest od zewnątrz z drugiej strony, widzicie? Tutaj jest zewnętrzna część, ale myślę, że pająk sobie poradzi. Myślę, że ja tak zostawiam to gniazdo, wiecie? A ty? O, jak ty cudownie wyglądasz na mchu, dziewczyno! Znaczy nie wiem, czy dziewczyno. Tak do niej mówię, bo liczę na to, że to kobieta, no nie? Ach, ale jesteś zjawiskowa, naprawdę. Już L5 takie ogromne. Zobaczcie na nią. No. No już w swoim nowym domku, tak?
O, teraz fajnie możemy zobaczyć, jak wygląda jej odwłok z boku. Widzieliście ten dziwny kształt? To nie jest taki standardowy kształt odwłoka. Dobra, szturchnę cię ostatni raz. Pokaż się. O, jak się schowała strasznie tam do środka. Dobra, kochani, jeśli tak, to jest to znak niepodważalny, że powinniśmy kończyć dzisiejszy odcinek. A w związku z tym dziękuję wszystkim tym, którzy dotrwali do końca. Bardzo mnie cieszy fakt, że są takie osoby, które oglądają moje filmy w całości. Jeśli Wam się chce, to możecie napisać w komentarzu hashtag dotrwałem do końca. I moi drodzy, na dzisiaj to jest tyle. Od siebie mogę Wam tylko przypomnieć o tym, że przedwczoraj wyszedł specjal ostatni lankijski, także jeśli ktoś nie ogląda, to tutaj Wam wyskakuje właśnie propozycja. Polecam, bo jest fajny. I tak naprawdę tyle. A jeszcze z dodatkowych kwestii informacyjnych, to w poniedziałek wyjdzie film związany z aktualizacją bąbelków, czyli małych hapalopusów SP Colombia Gross. Więc jeśli ktoś czeka na info o sprzedaży, to cały film z tym infem wypuszczę w poniedziałek. To tyle. Bawcie się w weekend, byle bezpiecznie i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Hej!